Witam Was ponownie. Chciałem Wam pokazać, jak ta łupareczka działa. Mamy pniaczka. No, on tak ma, liczmy, że dwadzieścia siedem, już liczmy, że ma centymetrów. Proszę bardzo. Ktoś jak łupał kiedykolwiek korzenie, wie, ile się przy tym trzeba urobić. Palimy sprzęta. Ustawiamy pniaczka. Sorry, ale musiałem pniaczka wziąć. Fakt faktem, powinniśmy takiego wielkości pniaki łupać na pół. No ale spróbujemy go na cztery. No i możemy jeszcze sobie na pół. W tym czasie ciśnienie w układzie dochodzi w zależności od obciążenia od pięćdziesięciu barów do maksymalnie, pokażę Wam, do dwustu. No, za małe obroty ciągnika, ale maksymalne obciąż-, e, ciśnienie w układzie hydraulicznym to jest dwieście barów. Także prawda jest taka, że nie ma pniaka, którego byśmy nie rozłupali.
Poza tym długość ciętych, długość ciętych elementów wynosi sto czterdzieści centymetrów. Dzięki.